Siema, witam nas, was na odcinku, na którym będę sprawdzał, czy opłacało się kupywać tą skrzynkę elektryczną, czy to były dobrze zainwestowane dwadzieścia cztery złote, czy nie. No mam tutaj te bloczki mosiążne, mam tutaj te kabelki, będę je skurował. I tutaj mam jeszcze miedziuszkę z odcinania tych końcówek kablu, kabli, żeby dobrze one wchodziły do tej kołowarki, więc to też zaliczymy. No i myślę, że mogę zaczynać skurować te kabelki trochę czasami. O! Nawet ładnie idą. No i pierwszą taką małą partyjkę mamy. O, jak ja to wygrzebę z tym w ogóle. Dobra. No i tu są ogólnie same druty. O, tego nie nacięło. Tego będę musiał jeszcze raz wrzucić, no chyba, że... No. No i tutaj mam kabelek jeden taki. Obrałem. Wszystkie są takie, mają druty, a nie są takimi, no nie wiem jak to powiedzieć. No i mam trochę tych kabli tutaj z tej skrzynki. No i wszystkie będę musiał skurować. I pod koniec będę pokazywał, jak mi wyszło. No i tutaj mamy takiego, trzeba go wziąć i no, poszedł, więc zaraz pokażę, jak będę, nie wiem, może w połowie, zobaczę, ile już będę miał tej miedzi. No i mam już obraną połowę, tyle mi ich zostało, więc zabieram się jeszcze do dokończenia tego. No i widzimy się, jak będę już z izolacji, no, wyciągał miedź z izolacji. No i obrałem już wszystkie tutaj przewody przez skurowarkę, przepuściłem, mamy tu w rogu. Tyle miedzi już pozyskałem z nich. Tutaj będę wrzucał miedź, a izolację do drugiego miejsca. Chwilę to nie zajmie, ale jestem ciekaw, ile pod koniec będę już miał. Jeszcze oczywiście ten mosiądz, co prawda nie ma go tu bardzo dużo, ale zawsze to coś. No i już tutaj dokończyłem te e, z izolacji wyjmować. Mam tutaj takie z białych takich. Z nich się właśnie wyjmuje takie mniejsze. Ten się jeszcze nie dociął, bo jest tutaj takich parę niedocinków, że tak powiem. No i będę je musiał przepuszczać znowu przez ten. No i zobaczymy. Można robić. Trzeba je też dosyć poprostować, żeby dobrze one wychodziły z tej izolacji później. No ale Nawet dobrze się to robi. O, ale ten mnie trochę ubrudził rękawiczki. Nie wiem, w czym on jest. No i sobie tak porobię. Później pokażę, jakie jest izolacji. No i o, ten jest trochę zbyt krzywy. No takie trzeba trochę uważać. O, ten nie wchodzi. No, poszedł. Może go dobrze ucięło. Trzeba jeszcze brać z tyłu, żeby się nie blokowało. Ale też trzeba uważać, bo tam nie jest już za, z takim zabezpieczeniem. Bo ten nie poszedł. Chyba po tym. Zaraz się przekonam. No i yy, no i zapomniałem, co mówiłem. A, no nie ma z tyłu tej osłonki. Dlatego trzeba na to uważać, żeby ręki nie wciągnęło. No i myślę, że pokażę już, jak będę je z y, izolacji, znaczy jak będę z izolacji wyciągnął miedź, więc no. No i odstawiam już korowarkę na bok. Teraz zabiorę się za zdejmowanie izolacji z tych kabelków. Później będę ten mosiądz, śrubki z mosiądzu wykręcał i też zobaczymy, ile go wyjdzie. Myślę, że nie za dużo, bo też go wcale tak wiele nie ma. Spadł mi kabelek. No i jakoś to idzie. Nawet. O, ten trochę się... O, dobra, wyszedł. Czasami nie nacina się zbyt dobrze, bo yy, są krzywe. W sumie większość tutaj moich jest krzywe. Krzywe są, ale, ale jakoś to idzie. Nie narzekam. O. No to tutaj będzie to nożykiem trzeba, bo nie chcę już następny raz korowarki włączać, szczerze mówiąc, bo to trochę szkoda zachodu na to, na jednego kabelka. Oj, ten znowu tak średnio się naciął, ale może pójdzie, bo wcześniej też tak było z tym samym. O, nawet wyszedł. No to zaraz wam pokażę, jak już wszystkie skończyłem i zabiorę się za ten mosiądz. No więc udało mi się już wszystkie kabelki z izolacji wyjąć miedź. No jeszcze się muszę pochwalić, ile sreberka udało mi się od-, opalić z tych styków ostatnio. No, nawet fajnie. Pewnie będę zbierał więcej, żeby sobie zważyć to, bo mamy taką wagę, no, jakąś najlepszą, ale No i teraz zajmę się tym mosiądzem. Wiem, że może trochę za mocny jest ten zakrętek, ale dobrze mi się nim robi, a poza tym trochę się chcę, że tak powiem, nacieszyć zakupem. Szybko to idzie. Fajny sam, więc mosiądzu więcej będę zbierał sobie z tego, bo jeszcze w moim drugim, przy drugim stanowisku mam trochę więcej mosiądzu, więc sobie zobaczę, ile mi łącznie wyszło. Tutaj mam ten mosiądz zebrany i tutaj mam te przewody. No i zaraz zobaczymy, zważymy i zobaczymy, ile mi tego wyszło. No i włączę sobie wagę. Najpierw wysypę mosiądz, a później miedziuszkę. O, tylko dziesięć gramów. No, zawsze coś dla mosiądzu. I teraz miedziuszka. Oby było chociaż kilo. O! Trochę się porozsypywało. A jest kilo miedzi. Jest nawet dobrze. Jestem zadowolony. Więc no, to jest ta z przewodów, więc ona jest droższa teraz aktualnie. No więc nie wiem sobie, po ile ona jest. Po trzydzieści sześć, siedem. Coś. Teraz sobie podliczę zyski, koszty, więc koszt to jest dwadzieścia cztery złote, a zysk to kilogram dziesięć miedzi razy trzydzieści siedem i tak, razy dwadzieścia dwa. No się sobie podliczę. No więc to będzie trzydzieści, nie, w złej kolejności chyba napisałem. Sobie nie wiem, czy jest różnica, czy nie. czterdzieści złotych.
No więc ładnie i jeszcze zero, jeden raz, dwa złote. Więc ładnie nawet, więc no, widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie.